I znowu Zielonogórzanie, Tumala przy linii końcowej. On i Żarkowski teraz dostrzegł Śmigiela, ten wykłada piłkę, Lizakowski! jeden do zera! sześćdziesiąta siódma minuta! Akcja wahadłowych! Były graczy Śląska! Śmigiel podaje, Lizakowski strzela, Lechia prowadzi! Mateusz Lisowski. Lizakowski, ładnie to zrobił Lizakowski, pole karne, Lizakowski, Mycan! dwa do zera! Ale co teraz wyczarował Przemysław Mycan po tej akcji Lizakowskiego, siedemdziesiąta druga minuta, stadion w Zielonej Górze w euforii, zwłaszcza ta część oczywiście zajmowana przez kibiców gospodarzy, bo Lechia zdobywa drugą bramkę w tym spotkaniu.